A, siemano, witam was widzowie, pewnie poznajecie tą kanapę. Wczoraj mieliśmy tutaj bardzo trudną rozmowę z Palionem, ale porozmawialiśmy, również poza nagrywkami porozmawialiśmy, Palion u mnie mm, przenocował i dzisiaj już od rana jedzie i postanowiłem, że pokażę mu naszą nową wioskę. To, co now, nowe nam się udało zbudować, pokażę mu w Minecrafcie, pokażę, gdzie to jest. Palion już... Ojejku, prawie się wywaliłem. E, Palion już sobie jedzie. Czekaj, jest tu. O, siema, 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 siema.
O, cześć, cześć. No.
Dobra, więc e,
Dzięki to i to fajnie było.
trzymaj się, zaraz się, w sensie zaraz.
Taka ulga po tej rozmowie, czasem tak trzeba.
No, trzeba czasem porozmawiać, widzowie, i wtedy wszystko jest bardziej zrozumiałe, prawda? Nie zostawiliśmy jakichś tematów bez omówienia, więc porozmawialiśmy fajnie, że Palion przyjechał, ja to też bardzo doceniam i się mega, no w sumie cieszę i myślę, że jestem gotowy, żeby ci pokazać to, co zrobiłem, tą wioskę.
Tak, tak. Zagramy se w, zagramy se w klocki.
Zagramy i zobaczymy, co będzie. No ja, ja już mam chyba lepsze nastawienie, słuchajcie, faktycznie przemyślałem to i...
Jak za dawno.
I co? I no nie można, wiesz, siedzieć cały czas smutny. Trzeba pogadać i wtedy jest dobrze. Więc słuchajcie, Palion już jedzie, wsiada do swojej B M.
Jadę, jadę. Wsiadam do fury, przepraszam i was widzowie za wszystko i, i Tojtka nie było.
Nie no, luzik, luzik. Wie, dobra.
Lecę! Widzimy się na komputrze.
Trzymaj się, Palionie.
Pa, pa.
Pa, pa, do widzenia.
Na razie.
No, więc Palion już pojechał e, i tak jak mówiłem, on dojedzie do domu i od razu wtedy wchodzę na komputer i pokazuję mu, gdzie mieszkamy w nowej wiosce, w nowym miejscu i myślę, że no zobaczymy, no może uda nam się jeszcze dogadać. No, to widzimy się, jak Palion dojedzie do e, swojego domu i wejdzie na komputer i wtedy e, wspólnie zagramy po kilku dniach, ciężkich dniach, ale no zobaczymy, może będzie wszystko jeszcze dobrze. Jesteśmy już w Minecrafcie, Palion lada chwila powinien dojeżdżać już do swojego domu, a potem powinien już pewnie tutaj gdzieś iść, e, a my musimy mm, porozmawiać z Kati, bo Kati jeszcze nie wie o tym, że Palion chce do nas przyjechać na wioskę, a z racji, że jest tutaj Kati, to musimy jej o tym powiedzieć, nie możemy zostawić tej informacji e, bez potwierdzenia u Kati. Jeżeli Kati się nie zgodzi, żeby Palion przyjechał, no to wtedy co? Wtedy nie dajemy go tutaj, wtedy ukrywamy dalej tą wioskę, no dobra, mm, idę jej o tym powiedzieć, wziąłem nawet dwa kwiatki dla niej. <laughs> Halo, puk, puk, Katiano, Katiano.
Halo!
O, dzień dobry.
O, dzień dobry.
E, dzień doberek, mam dla pani tutaj, o, kwiatuszki, tak.
Zapraszam, zapraszam. O, dziękuję, dziękuję, ale to... To jest jakiś mak.
Mak?
Ja wolę tulipany albo róże.
No, tutaj nie mogłem znaleźć, ale mm, przyszedłem do siebie.
Ale i tak y, szanuję za gest i bardzo miło. Zobacz, dałam je w honorowym miejscu na samym wejściu.
A.
Ale musimy mi w końcu zrobić drzwi, bo villagerowie myślą, że to jest ich wieżowiec i tutaj sobie normalnie wchodzą i śpią.
<laughs> No to pa. No to pa, co ogarniamy, zobacz to.
Ej no. Ale ja już coś mówiłam o tych drzwiach.
Tada! Ale tu nie ma innego biomu! Ale dobra, może znajdziemy.
No dobra.
Słuchaj, Kati, albo...
Dobra.
Um, albo dobra, ja ci o tym powiem. Ja ci o tym powiem, e, bo jest, jest coś ważnego, mam ci coś do powiedzenia, słuchaj. Jak pewnie wiesz...
Muszę odejść stąd? Nie, nie odejdę stąd nigdy.
Nie, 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 co ty gadasz? E, słuchaj, jak wiesz, e, Palion był u mnie, co nie? Mm, tutaj odwiedził nas.
I mam nadzieję, że go wysłałeś z powrotem do Wojanowic.
Byliśmy... Eee, wiesz co, no, że tak powiem, do Wojanowic to nie, bo on odszedł z Wojanowic, wiesz o tym w ogóle?
Czemu?
Odszedł z Wojanowic dlatego, bo Nubek i Ptyś podobno mega mocno odwalają i on powiedział, że on nie chce się z nimi już kolegować i odszedł stamtąd. I...
I co teraz?
No i właśnie, i teraz powiedział, że szuka nas, naszej wioski, nowej.
Co?
No, a, a powiedział w dodatku jeszcze coś takiego, że on nie chciał tego domku mi zniszczyć, nie chciał, nie wiedział i, i że, że chce się pogodzić. I nie wiem, co o tym myśleć, Kati, co o tym myślisz? Czy powie...
I wierzysz mu?
No wiesz co, no przyjechał specjalnie do, do domku, nie? Przyjechał. Patrz, a my przyszliśmy tutaj specjalnie.
<laughs> Czekaj, bo się topię.
A czemu?
Czekaj, bo się...
Katiano, twoją drogą przyszliśmy tutaj po to, żeby e, ogarnąć ci najlepsze drzwi. <laughs> Tak, tutaj.
O, super!
Tutaj jest jasne drzewko.
Ale zastanawiam się, czy to jest dobry pomysł z tym palionem. Może on chce cię wrobić i tak naprawdę tutaj przysłać y, Nubka i Ptysia i coś...
Mm. <gasps> Nie pomyślałem o tym w, z tej perspektywy.
Coś tutaj nam zrobią. Może ci zniszczą wieżowiec i jeszcze zniszczą mój nowy wieżowiec i może to wcale nie jest takie, wiesz...
Ale... Mm, ale wiesz co? Myślisz, żeby coś takiego mogli zrobić?
Nie wiem, zniszczyli ci domek.
No w sumie zniszczyli, ale oni zniszczyli, Palion mówił, że zniszczyli dlatego, bo chcieli, żebym wybudował nowy, lepszy. A tutaj są wszystkie budowle nowe, więc tak naprawdę chyba nie mieliby co niszczyć, bo wszystko... I one też są bardzo ładne te budowle, co nie? <laughs> No.
No twój domek też był ładny.
No, no był ładny, chociaż był trochę stary. No ale, ale...
A ty co o tym myślisz? Zgadzasz się, żeby on tutaj z nami był?
Hmm. No wiesz co, on przyjechał do nas, nie? Do domku i kawał drogi przyjechał i naprawdę wyglądało po nim jakby, jakby się martwił i że żałował tego, co zrobił, więc mm, zacząłem mu trochę wierzyć.
No nie wiem.
Ja mu powiedziałem, żeby, żeby, żeby wszedł na komputer i, i przyjechał tutaj, nie? Żeby odwiedził nas.
Co? I on jest teraz tutaj w drodze do nas?
No ma tu zaraz przyjść właśnie i e, no chciałem ci o tym powiedzieć, co nie? Ale w międzyczasie zrobiłem ci również e, drzwiczki. Zaraz ci ogarniemy najlepsze drzwiczki na świecie.
Uhu! W końcu drzwiczki.
Będą...
Ale co do tego paliona, to ja nie jestem przekonana. Zobaczymy, co nam powie, jak przyjedzie. Ale no nie wiem.
Mm. No dobrze, w każdym razie wydaje mi się, że dobrze będzie z nim porozmawiać.
E, e, proszę stąd wyjść, proszę stąd wyjść.
O, patrz.
Wypraszam pana.
Proszę, czy te drzwiczki e, ci odpowiadają?
Tak, te już są piękne, te już mi odpowiadają, ale oni nadal tu wchodzą.
<laughs> Już są. No...
Zobacz, oni się czują jak u siebie.
Ej, dobra, masz, masz tutaj, musisz na, na jakimś wyższym piętrze. Słuchaj, chodźmy może na górę naszych e, murów i już wyczekujmy Paliona, bo on lada chwila powinien tutaj przyjść pewnie, już powinien dojechać dawno do mieszkania. E, I już powinien gdzieś tutaj się z niedługo pojawić, a my będziemy na niego wyczekiwać i zobaczymy, co nam powie. Jeżeli jakoś skrytykuje naszą wioskę, To od razu go wywalamy stąd, co nie?
Od razu!
O, od razu, właśnie. Jeżeli powie, że na przykład ten domek wygląda na stary, to go od razu wywalamy stąd. I już...
A jeżeli powie coś na temat mojego wieżowca, to już na pewno go nigdy tutaj nie przyjmiemy.
Coś, tak. No właśnie, dlatego będziemy dobrze się przyglądać reakcji Paliona na te wszystkie tutaj rzeczy i nie damy się drugi raz zrobić tak jak wcześniej. Widzowie nam pisali, żeby dać mu drugą szansę, więc spróbujemy ją dać. Nie mówimy, że damy, ale spróbujemy.
Próbujemy, bo to nasz przyjaciel był.
No właśnie, przez lata, ale no wiadomo, odwalił jakąś mega mocną rzecz i teraz y, zobaczymy, co zrobi.
Był.
No, tak, w każdym razie powinien pojawić się gdzieś stamtąd. Noc już normalnie się zjawiła, on dalej się nie pojawia, coś późno już jest, się robi.
Coś późno, to jest podejrzane.
<gasps> Ej, czekaj, czy ja tam widzę... Widzisz to samo co ja? Tam jest jakiś gagatek w zbrojce jakiejś mega mocnej. Czy to jest Palion?
To pewnie on.
O, to pewnie on, ale on ma jakąś mocniejszą zbrojkę niż mi się wydawało, że ma. <gasps> Czekaj, a ja nawet nie mam przy sobie jakiś...
Ludzie!
Co? E...
Jesteście tam ludzie, ludzie, ludzie!
Palion, e, no siema Palion, słuchaj, jesteś? To ty? Zielony?
O, o, nareszcie! Ja cię kręcę.
Ogór?
Ciężko było was znaleźć. Ogór, ej, czy, czuję się jak na początku w ogóle, jako włamywacz.
Ogórek? Ej, my się w ten sam sposób poznaliśmy z Palionem, dosłownie w ten sam sposób.
<laughs> Wo, woda i mu, mur z tego, ze stone'a.
Ha!
Może to jest jakiś znak.
Ej, w sumie to może być trochę znak, jakby to wiesz, mm, wiesz, los się do nas uśmiechał, a raczej do Paliona, że go przyjmiemy. Palion, nie wierzę, że to jesteś ty!
Co się tu dzieje?
Powiedz coś po Palionowemu, coś zieloniastego, ogórowego.
Przyjechał ziemi, dawaj mi ogóra!
A, no dobra, chyba to Palion, co nie?
To chyba Palion.
Jestem!
No dobra, Palion, e, no to możesz wysiąść ze swojej łódeczki i zapraszamy cię tutaj. Tutaj.
Dobra, dobra, i co my tu mamy? Jakie mury?
No, mury się wszystko postaraliśmy, żeby było e, piękne i, i wiesz, dobrze, dobrze, dobrze chroniło wioskę. I jakbyś próbował coś naszej wiosce zrobić, to wiedz, że mamy własnych, własną armię.
Nie, ręce do góry, spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje. Ja, ja do ciebie przyjechałem, już pogadaliśmy.
Właśnie.
Ja jestem wyśmienicie nastawiony. Życie, życie w końcu się uśmiechnęło i...
Ale zdejmij ten hełm i tą zbrojkę, bo wyglądasz, jakbyś się szykała na jakąś wojnę.
Kurde, tyle, tyle przeżyłem, tyle przeżyłem, tyle poza Wojanowicami. Ja już nie gadałem z Krysieniem Nubkiem ultra długo, a mnie śledzili, śledzili, ale zgubiłem ich.
Mm. Śledzili? Ej, do, ej, żeby nas czasem tutaj nie złapali, co?
Nie, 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 bo to było z trzy dni temu, wtedy mnie śledzili i powiedziałem, e, żeby Nubek uciekał, zniszczyłem mu łóżko, zabiłem go, zrespił się na Wojanowicach, nie ma go.
A. A, no to, no to git, ale Ptycho mógł cię jeszcze dalej śledzić, nie pomyślałeś o tym?
O, ptych, ptych, no ptych to jest... Nie, no nie, nie widziałem go ogólnie, nigdzie go nie widziałem.
No do...
Tych to pewnie mu G P S-a wstrzyknął.
W, ej, właśnie, Ptyś na pewno ci wrzucił gdzieś. Dawaj, pod ścianę, robimy ci przeszukanie, pod ścianę przeszukanie.
G P S-a? Mogę wam wszystko wyrzucić, jak chcecie.
Ale teraz są takie G P S-y, że można wstrzyknąć i po prostu on może mieć go pod skórą.
Strzyknąć. Niczym normalnie G P S navigation. Dobra, miejmy nadzieję.
Ja wam mogę rzucić wszystkie rzeczy, jak chcecie, jakie mam.
Dobra, wyrzuć.
Pozbądź się wszystkiego.
Mięso.
Mięso, okej, mięso.
Zbroja.
Ej, ja chcę tą zbrojkę w sumie.
<laughs> No, Kati, że tak powiem, tutaj decyduje, prawda?
Ej!
Ona jest dłużej na tej wiosce.
Narzędzia.
O, narzędzia też fajne.
O, <laughs> Kati zabrała.
No!
No, Palion, pamiętaj, jesteś tutaj nowy.
No tak, jestem gościem, jestem gościem.
Dobra, ja, ja mogę... Ja mogę mu dać swoje narzędzia, żeby nie był taki straszny.
Eee, <laughs> co to jest? No dobra.
Nic, ja, no nic, no nieważne, nieważne.
Zaczynasz od zera, Paliono.
Będzie okej, będzie okej.
Dobra, no to co? Oprowadzamy cię. Chodź w takim razie zobaczyć, jak wygląda nasza wioska. Pokażę ci pierwsze miejsce, w którym powstały Wojanowice. Tutaj patrz. Zaprezentuję ci to. O, co się stało?
O, co to jest?
E, dobra, e, tutaj, tutaj w tym miejscu zaprezentuję ci dokładnie, w jaki sposób e, zrespiłem się pierwszy raz na Wojanowicach w tym świecie. Wiesz?
W tym miejscu?
Uwaga, zrobiłem coś takiego. I się pojawiłem tu.
<laughs>
Zrobiłem tak.
Ale, ale, ale dokładnie to jest ta wioska. Aha, bo to tak, to są domki z wioski.
I, I dokładnie tutaj patrzyłem, chyba w tym kierunku dokładnie patrzyłem, tak, tu. Robiłem tak i o.
<laughs>
I moje pierwsze spojrzenie było chyba w lewo. Chyba w lewo.
Pierwsze spojrzenie w lewo, co zobaczyłeś, to drzewo.
I potem zobaczyłem tutaj małego villagera. I on szedł tutaj tak tup, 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 tup. Tutaj do tego domku.
Do tego, do tego domu.
Do tego domu. I z tego co wiem, on wyrósł już i teraz jest dużym Grzegorzem.
To?
No już jest duży. Tutaj.
Duży, duży Grzegorz?
Duży Grzegorz. Bo to był Grzegorz.
Ej, ale tutaj to nie wygląda jak na początku.
No dobra. O, i tutaj chyba Grzegorz w ogóle jest. Zobacz, tutaj jest Grzegorz.
O, ile ludzi!
Tutaj w tym miejscu, kto nie skacze, ten nie lubi Wojanowic.
To jest impreza.
Hop, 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 hop,
Hop, hop.
Ej, ale dużo, Grzegorz, ma jakiś przywitać?
hop, hop.
Siema Grzegorz.
No, ale uważaj, bo oni cię nie znają, oni cię nie znają.
Ej, oni nie... Oni nie, oni nie potrafią <laughs> wyjść.
Nie, oni nie, oni potrafią wyjść, po prostu nie chcą stąd wychodzić, na pewno.
Jaka ładna latarnia morska.
Dobra.
O, co tu są? Są jakieś duże budynki.
A, no właśnie, Paliano, ty nie wiesz, ale to są nasze nowe Wojanowice, zapraszam. Tutaj jest wieżowiec Kati.
Ja cię kręcę.
Tak, mam nowy wieżowiec, którego nie zniszczycie.
Już nie kolorowy, już nie tęczowy.
Jest różowy.
No, teraz jest różowy jak Kati ulubiony kolor. <laughs> No, w sensie...
Jak mam, mam wrażenie, że te wieżowce przypominają...
Albo beżowy.
Mam, mam wrażenie, że te wieżowce przypominają mój wieżowiec.
Beżowy też jest fajny. Ej, Palion, co uważasz o beżowym kolorze?
Beżowy kolor!
Beżowy kolor? Taki kurczę, no nie, taki nijaki, nie?
Tak.
Aaaa! Nie mów tego Kati.
Ale beżowy to kolor, prawda?
Nie mów tego Kati. Nie mów.
To, że, że beżowy to nijaki? No nie no, Kati, beżowy to nijaki kolor, no.
No. O nie.
Słucham? Zielony to nijaki kolor.
Ej, pamiętaj, że ona jest pięćdziesięcioprocentowym głosem tutaj teraz na tej wiosce.
No właśnie, już właśnie straciłeś ten głos.
A. Kati, beżowy kolor to jest coś niewyradne, wiarygodnego. Kiedyś były takie ogórki beżowe.
A no właśnie.
Ogórki beżowe najbardziej lubiłem.
O, no właśnie, Palion, zastanów się, bo tutaj e, jesteś gościem w tym momencie. A tu jest mój.
Ej, a te wieżowce, te wieżowce wam powiem, bardzo przypominają mój wieżowiec, mam wrażenie.
Co?
Nie, wydaje ci się.
Na pewno nie.
A nie?
Na pewno nie.
Wydaje ci się.
A może się wydaje, tak, mam, zawsze macie rację, zawsze macie rację, ha!
Właśnie, pamiętaj, my tu teraz decydujemy i jak tylko spróbujesz jakikolwiek wieżowiec zniszczyć, to POW!
A!
O, ja mam lepszy mieczyk.
Boli! O, pół H P.
O.
Ale już nie będę ci dokładała.
Pół H P? Dobra, nie no, trzymaj, nie będziemy, nie będziemy się na to, tobie jakoś mocno mścić. Może na Nubku i Ptysiu trochę bardziej, ale na tobie, na tobie nie.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
Ostatnio w ogóle zniszczyłem Ptysiowi dom na, na serwerze naszym, na Wojan M C.
<laughs> Serio?
Serio, bo tam też jest jego domek i tam mu zniszczyłem go. <laughs> No wiesz co, trochę płakał, trochę łezka mu poleciała, ale dobrze mu tak!
A co, płakał?
O, dobra.
O, ale dobrze, no co, co tu jeszcze mamy takiego?
No. Słuchaj, mamy tutaj port, z którego wyruszamy na przygody, ale uważaj, Palion, uważaj, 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 naprawdę. To nie są te same Wojanowice, które są tam daleko. To nie są te same Wojanowice.
To znaczy?
Tutaj, kiedy się pojawiłem, od razu poszedłem w tamtym kierunku. I przez to przez pięć lat nie było tutaj praktycznie żadnego człowieka.
No.
Nikt nigdy nie odwiedzał tamtych terenów i w tamtym miejscu są stwory, których nie ma normalnie w Minecrafcie.
Aha, nie...
One ewoluowały.
Nielegalne tereny?
Tam są nielegalne tereny zakazane i tam są stwory, które ewoluowały. I tam naprawdę
Co ty gadasz?
Dinozaury.
Naprawdę nowe rzeczy? Ej, dobra.
mogą być nawet dinozaury, tak.
Co wy mówicie w ogóle?
Słuchaj, tam jest wszystko. Tam są tereny.
Więc lepiej uważaj, nim tam pójdziesz sam.
Tam uważaj, tam jak chcesz pójść, to wyłącznie z jakimiś dobrymi rzeczami i oczywiście z nami, bo bez nas to już stąd się nie ruszasz, gościu.
Z wami. Z dobrymi ludźmi. Trzeba tam iść z dobrymi ludźmi.
Stąd już bez nas to się nie ruszasz, bo jeszcze się okaże, że jesteś szpiegiem, musimy to obserwować.
No właśnie, i powiesz im, gdzie jesteśmy.
Nie no, błagam was, szpiegiem, no nie, ja, ja od tygodnia podróżuję sam.
Aha. No dobra, pomyślimy. W każdym razie dajmy ci jakiś domek na przeżycie. Który mógłby być twój domek na przeżycie? Hmm.
Ten fajny, ten fajny.
Który?
Kolor trochę taki przeinaczyć.
Ej!
Fajny.
A na górze jest mój, e, ten, mój e, współlokator jest na górze.
Ej, wieśniak. Jakim cudem on się tu wspiął?
Ja bym mu nie pozwoliła tu zamieszkać.
Ale to jest mój ziomal, my jesteśmy na ty.
On nie może zjechać, co jest grane?
Ale ja nie mówię o współlokatorze, tylko o Palionie.
Nie!
<laughs> Żyje. <laughs>
To było jego pięterko!
To ty mówisz, ale to...
Ej, dobra, Palion.
Ale to... Gdzie on teraz jest?
Pojawiłeś się tutaj, jesteś pięć minut i już zaczynasz psuć.
No przecież nic nie zrobiłem.
To mówi coś, o czymś mówi.
No przestań, patrz, żyje, zobacz.
To... Nie, wiesz co, przed chwilą miałem dla ciebie robić jakiś domek, ale w tym momencie wiesz co dla ciebie zrobię? Nie, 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 zrobimy dla ciebie izolatkę.
Ja, co?
Izolatkę, tak, tam będziemy cię trzymać w izolatce.
No proszę was.
<laughs>
Nie bądźcie tacy, ej.
Zrobię ci izolatkę, o, chodź, dobra. Czy w tym...
Pogadaliśmy, pogadaliśmy twarzą w twarz, no.
W tym miejscu będzie twoja izolatka. Bo jeszcze ci nie ufałem w stu procentach, a w dodatku wywaliłeś mojego współlokatora z mojego wieżowca.
Gdzie?
To jest...
Przecież on, przecież on żyje dalej, on sam wyszedł, same, same nogi mu chodziły.
Ale... Ale on się tam drugi raz nie dostanie, wiesz jak ciężko go tam było zanieść?
A co ty, jak ty go zrobiłeś to?
Sam tam wszedł, ale pewnie drugi raz nie wejdzie.
No chyba żart.
Tu, Palion, W tym miejscu będziesz miał swoją hmm, lepiankę. O.
<laughs>
Możesz, możesz tu
Lepiankę?
No nie, no nie w Dircie nie będę mieszkał.
mieszkać. Nie, no to proszę. Lepianka będzie niczym coś pięknego. O tak.
W sumie ja sobie coś ogarnę.
To jest tak zwany domek Shreka, bo jesteś zielony.
Ja, ja...
A wiesz, co jeszcze można mu tu dodać? O, koloru.
Co? A, trochę różowego, tak, tak.
Nie! Jak to boli!
Skoro beżowy jest mdły i nudny, to różowy
Boli, moje serce boli.
I, i ulubione, ulubione drzwi Kati.
będzie akuratny.
O, o,
O, o, o!
Co tu się
o.
Tak, to jest drzwi.
dzieje?
Tak, proszę.
No, i pięknie. I żebyś miał tutaj troszeczkę chociaż prestiżowo, to ci rzucimy tutaj...
No?
E, gdzie ty polazłeś? Nie ścinaj drzew, one są pod zakazem wyginięcia!
Tu jestem. <laughs> Co ty gadasz?
Ej, możemy mu zrobić y, okno.
Eee!
O, zróbmy mu okno.
Może zaraz zniszczysz mój domek, co?
Nie no, przecież ja nic nie robię.
Już widzę, jak drzewa żeś się normalnie niszczył.
O.
Ta, z zepsutego drewna, tak?
Trochę bardziej elegancko.
Tak.
O.
To to jest.
Za ładnie, za ładnie. Co to ma być?
Żebyś miał tutaj chociaż trosz...
Ej, przykrył wszystko różowe.
No czemu to jest tyle różowego?
Żebyś miał tu... To musi zostać, a w tym miejscu musisz mieć, żeby poczuć trochę prestiżu.
Bo beżowy jest mdły.
<laughs> Co? Co tu się dzieje? Ej, no błagam was.
Żebyś nadal czuł lekko prestiż, ale nie za dużo, Palion, pamiętaj.
Wy chyba...
Pamiętaj.
Wy chyba naprawdę...
Co?
Nieważne.
Co? Ej, dobra. Czy ty chciałeś narzekać? Dobra. Powiem tak, Paliono.
<laughs> Co ty mówisz?
To będzie twoja lepianka tymczasowa.
Nie no, git, git, no.
Jeśli, jeśli zobaczymy, że jesteś git, to może cię wpuścimy za mur. A jeśli zobaczymy, że nie jesteś git i na przykład wywalasz lokatorów z mojego wieżowca, to...
E... Ale ja nie, nie. Dobra, naprawię to.
Mm, no dobra, to zobaczymy, czy to naprawi. W każdym razie nie musisz, nie musisz teraz tego naprawiać. E, naprawisz to...
Dawaj tego ziomeczka, to był ten pewnie, co?
No właśnie, teraz który to był? To są bliźniaki.
Patrz to, patrz co robię, patrz co robię.
Co?
No zauważ.
Co?
O, poczekaj.
A ciekawe, jak po drabince go tak wniesie.
No dobra. No właśnie, to, to jest...
Spokojnie, spokojnie.
To jest najmniejszy problem, Paliona, to co ty robisz.
Rozwala już całą wiochę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze mi ziemię pod wieżowcem rozwalił.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Patrz to.
Idealnie przy wejściu.
<laughs> Co ty robisz?
Lecimy!
Nie mogę. Ej, dobra, chyba...
Poczekaj.
Chyba Palionowi naprawdę zależy, słuchajcie.
Naprawiamy błędy, widzowie.
No ciekawe, czy to zrobi, ciekawe.
Naprawiamy błędy. Macie jakieś bloki?
No mam.
Mogę trochę?
No, no dobra.
No bo ja to i tak zwrócę, nawet takie mogą być.
Złoto mu dajesz!
Ha! No bogato!
Aha, ale no, zobaczymy po co to.
Ej, on płynie dalej!
Co? Dlaczego w ogóle nie widać mu połowy ciała?
Mi się ruszy, ruszy, ru, rusza mi się płetwa.
Okej, mi się nie rusza.
Dobra.
Okej. I co?
Czekaj. Dobra.
I co? I co? I on tu ma wejść niby?
Czekaj. A co, co on lubi?
To jest ten twój plan?
Nie!
Zobacz, jak łatwo wyszedł.
A, o tym nie pomyślałeś! O tym nie pomyślałeś!
Nie!
Ja mam inny pomysł, dobra.
Dobra, ja jednak, dobra, idę tam mieszkać.
Po prostu, po prostu...
Macie rację, idę, idę mieszkać za mury.
No! No właśnie, Paliono. To żeś teraz dał, nie? To żeś teraz dał. Idź do swojej lepianki, Palion!
Starałem się, no! Starania, starania są bardzo ważne.
I lepiej, lepiej póki co stąd nie wychodź. Dobra, Kati, co myślisz o tym? Jak, co myślisz o tym, że się pojawi?
Sama nie wiem, sama nie wiem.
Ja też sam nie wiem.
Wypuścił ci tego villagera. Coś mi nie pasuje, ale możemy dać
Ja... Miś...
Halo, ja was słyszę, mam dziurę w oknie.
mu szansę.
Eee, jeszcze raz posłuchaj! Nie, dobra, chodź to, chodź to, tam go jeszcze słychać. Dobra, widzowie, napiszcie, co powinniśmy zrobić. Czy, mm, czy powinniśmy go zostawić w lepiance? Czy powinniśmy go wpuścić tutaj na Wojanowice?
Dajmy mu szansę i każmy mu robić różne rzeczy.
O, ta, dobra, dobra, weźmy go jako naszego pracownika.
Pracownika.
Tak, tak, bardzo dobrze. E, w sumie to nawet jest dobre, co nie? On wtedy e, dostanie robotę i mam nadzieję, że zrozumie swój błąd i przynajmniej się tutaj właśnie przyda, żeby rozbudować tą naszą wiochę. No, trzymajcie się, do zobaczenia, pa, pa. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.